Wydawałoby się, że perfekcyjnie wystylizowana żona Zenka Martyniuka, 53 L, czuje się na salonach jak ryba w wodzie. Nic bardziej mylnego. Pani Danuta, 51 L, w świetle Jupiterów przeżywa wręcz katorgę. Ostatnio Danuta Martyniuk przyciągała spojrzenia gapiów na premierowych pokazach filmu o swoim ukochanym mężu. Żona muzyka była ubrana od stóp do głów w kreacje najdroższych marek i wyglądała jak z żurnala. Czyżby walczyła z gwiazdami o miano luksusowej ikony stylu? Nie stroję się dla ludzi, tylko dla siebie. Nie czuję się gwiazdą i nie chcę nikogo przebijać, mówi nam zdecydowanie Danuta. Żona Zenka nie ukrywa, że gdy pozuje fotoreporterom, jest bardzo zestresowana. Czerwone dywany mnie peszą, wstydzę się takich publicznych wyjść. No, ale czasem muszę towarzyszyć Zenkowi, by wspierać go w ważnych momentach, dodaje. Lubię dobrze wyglądać i pięknie pachnieć, zapewniała ostatnio. Okazuje się, że Danuta Martyniuk jest miłośniczką luksusowych domów mody. Wybieram takie marki jak Louis Vuitton, Coco Chanel, Prada, Burberry. Uważam, że one najlepiej leżą na kobiecie. Moje ulubione buty robi Christian Louboutin, zdradzała żona Martyniuka.